Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zainstalować i skąd pobrać spolszczenie do gry Victoria 2 A Heart of Darkness. Otóż ostatnio się naszukałem dość bardzo mocno tego spolszczenia do tej konkretnej gry. No i udało mi się w końcu znaleźć takowe spolszczenie. Otóż jest instrukcja instalacji, więc niektórzy mogą mieć problemy. Instalacja nie jest trudna. Otóż, co potrzebujemy? Potrzebujemy oczywiście pobrać spolszczenie do tej gry. Tak więc tak, tutaj znajduje się kilka folderów oraz instrukcje, jak zainstalować. Interesuje nas wszystko z wyjątkiem tego, ta instrukcja jest zbędna. Tak więc spolszczenie działa na wersji nie Steamowej. Nie wiem, jak jest na Steam, czy ona pójdzie, czy nie, ale możecie po prostu spróbować i ewentualnie wyłączyć tam synchronizację plików, czy coś takiego i raczej nie będzie pobierać się brakujących tych elementów. Można chyba tak zrobić, ale nie jestem pewny. Otóż mamy tutaj instrukcję spolszczenia. Oczywiście klikamy sobie ją na pierwszym miejscu i tak. Mamy tutaj punkty, 6 punktów. Po kolei jest napisane, co mamy gdzie wypakować. Otóż w pierwszej kolejności wypakowujemy localization podstawka, czyli musimy wypakować to do folderu z grą. Tak więc bierzemy sobie, wypakujemy, wszystko jest w WinRAR, tak więc musimy to wypakować. Otóż przechodzimy do folderu z grą, czyli tak, tutaj jest Victoria. Ok, mamy localization. Ok, tutaj jest. I cały ten folder przerzucamy tutaj, w ten folder, żeby wyskoczyło nam nadpisanie plików i nadpisujemy te pliki. W następnej kolejności robimy tak, jak tutaj nam każą, wypakowujemy house divid divided spolszczenie RAR. Gdzie to jest? To jest... O, to jest to.
Następnie to wypakowujemy również w ten folder z grą. Mamy tutaj dwa foldery GFX i Localization i tak więc oba te wrzucamy tutaj też w folder. Zaznaczamy najlepiej wszystkie foldery oraz ten settings również i przeciągamy i również wrzucamy. Wykonaj dla wszystkich bieżących elementów, zatwierdzamy i akceptujemy wszystkie, nadpisujemy. W następnej kolejności co trzeba zrobić? W następnej kolejności, gdzie to jest? W następnej kolejności wypakowujemy vic hot rar, czyli to jest to. To są tutaj takie pliki właśnie, które tłumaczą pewne elementy i je trzeba też wypakować. Wypakowujemy je do folderu pewnie localization, ale chwileczkę. Czyli otwieramy sobie ten folder już bezpośrednio i wklejamy znajdujące się pliki w tym tutaj rarze. Czyli to wszystko zaznaczamy i przeciągamy, wrzucamy, wykonuj dla następnych 5 konfliktów i przenieś i zamień. Za każdym razem zamieniamy wszystko i następnym krokiem jest wypakowanie gazety Vic 2 Hot RAR i mamy tam 5 plików i to również są, tu są tłumaczone, widzę, eventy, więc to, co jest ciekawe i pozwala nam się wczuć w grę. Otóż te eventy też wypakowujemy tutaj do tego samego folderu, co tamte pliki, czyli do folderu Localization. Przeciągamy wszystko, wrzucamy, przenieść, zamień, oczywiście wykonaj dla następnych 4 konfliktów, przenosimy, zamieniamy i hej, witam was. Jak już widzicie, mamy tutaj przetłumaczone menu. Się menu, jeszcze nie widać menu, ale jest przetłumaczone są te wstawki w pierwsze, czyli wczytywanie flag, takie tam różne rzeczy. Wykonywanie historii, tworzenie sumy kontrolnej, czyli takie po prostu ładowanie gry. Jest to przetłumaczone już, tak więc możecie zobaczyć polski język w tej grze, bo widziałem, że sporo osób grało po angielsku, nie było nigdzie spolszczenia. Ok, jak więc mamy menu. Menu jest spolszczone w całości. Mamy tutaj kampanię dla jednego gracza. Możemy sobie wybrać każdym państwem. Wszystko jest przetłumaczone. Naprawdę bardzo porządna robota.
Tutaj widzicie, mamy wstęp, możemy sobie wybrać każdy, tutaj oczywiście każdy dostępny kraj. A w kolejnym odcinku być może pokażę wam, jak wyzwolić kraj pożądany, czyli na przykład jak zagrać Polską, ale to będzie w kolejnym odcinku. Dzisiaj skupmy się na poradniku do spolszczenia. Otóż widzicie, mamy tutaj wielką kompanię, czyli to, co kliknąłem chyba przed chwilą, to mamy tutaj wszystko spolszczone. Może odpalimy sobie grę. Ja tutaj grałem chwilę w Szwecję, więc również i ją sobie odpalimy. Ciasteczko. Ok, czyli mamy tryb mapy terytoria, czyli podobnie jak w Europie. Ok, tak więc klikniemy sobie prowincję. Mamy tutaj przetłumaczone prawie że wszystko. Ok, opcje dyplomatyczne. Tutaj jest Rosja już, Rosja, dziady, śmierdzące Imperium Rosyjskie. Ok, mamy tutaj wszelaką dyplomację, wszystko jest przetłumaczone. Europa, Afryka. Wszystkie takie no, najmniejsze szczegóły są po prostu przetłumaczone. Jest pełne spolszczenie, tak więc jest pięknie. Ok, mam nadzieję, że to spolszczenie wam się spodoba. Kto wie, jest opcja właśnie, że będę planował serię z tej gry. Tak, najpierw muszę się troszeczkę nauczyć nią bardziej grać, żeby tak nie lamić. I będzie z tego raczej prawie, że na pewno seria. Ok, tak więc daję wam link do spolszczenia w opisie. Wrzucę to na serwer, z którego tam nie zginie. Nie trzeba się męczyć ani nic. Tak więc z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.